Witam wszystkich. Dzisiaj w krótkim filmiku, bo będzie to aktualizacja moich mrówek. Zaczniemy od kolonii tada, formiki czarnej, którą mam. Jak widzimy, trochę się dzieje. Mróweczek jest więcej, jest około 11 mrówek plus królowa, miodzik. Tu widzimy chyba 4 larwy i druga mrówka tutaj. Może zobaczymy, uda się odwrócić. Widzimy, trzyma pakiecik jaj, więc ta kolonia fajnie się rozwija. Nie ma co narzekać. Druga kolonia to też formika. Miała wywędrować już do środowiska naturalnego, ale to tak na szybko, bo staram się tej kolonii nie stresować. Robotnice niemalże wszystkie padły tutaj. Została tylko jedna. Tada. Jest jedna robotnica królowa, ale jak widzimy, zbliżymy, mrówka nosi pakiet jaj, a tu w tym punkcie będzie chciał wyostrzyć, jest larwa. A więc nasza druga kolonia też może coś ruszy, więc przy następnej aktualizacji na pewno będzie tego znacznie więcej. Liczę na to, że będzie znacznie więcej mrówek i może uda nam się zrobić już jakieś gniazdo plus arenę, albo chociaż przynajmniej małą arenę dla tych mrówek. No to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Krótko, no ale mam nadzieję, że się podobało. Przepraszam za głos, no ale dopadł mnie katar. Więc do usłyszenia w następnym filmie.